Witajcie panowie, z tej strony Ateńczyk. Dzisiaj zrobimy sobie e, szybki unboxing konsoli, który udało mi się znaleźć. Tak jak zwykle na Vintedzie w zajebistym pieniądzu, więc e, zobaczymy, co jest w środku, zobaczymy, ile na tym zarobię, zobaczymy, co zostawię. Mm. No i przechodzimy już do samego unboxingu. Może się trząść, bo ten statyw mam na biurku, znaczy na tej, na, na ławie, do której jest przyczepiony uchwyt. No i po prostu, kurczę, może przez chwilę nam się to wszystko trząść. Tutaj powinna być konsola limitowana. Eee, pa, pa, pa. No i dobra, już jako tako dobrze zabezpieczona, tu już nam się wyłaniają akcesoria. Konsolę kupiłem tylko i wyłącznie dlatego, że była w bardzo dobrej cenie. Zapłaciłem za nią pięćset osiemdziesiąt złotych. No i jest kilka rzeczy, które nie są mi potrzebne, albo może są, ale uznałem, że je sprzedam po to, żeby po prostu jak najbardziej zbić cenę samej konsoli, którą chciałbym sobie zostawić już po raz kolejny, kolejnego Switcha. No ale jak zaraz sobie obliczymy, sami zobaczycie dlaczego. Więc już na początku mamy to, co znajduje się w kompletacji samego urządzenia, więc uchwyt na Joy-Cony, oryginalny. Zaraz zobaczymy, czy oryginalny. Chyba nie. A nie, jednak oryginalny kabel H D M I. Mm, ładowarka oczywiście też oryginalna. Mm, tutaj mamy kilka gier, więc może sobie zacznijmy od nich. O. Tutaj mamy jeszcze kilka gier. A to jest dock, nie gry, gry, więc jeżeli chodzi o gry, pierwsza z nich jest to FIFA dwadzieścia trzy. O, to jest wartość pięć dyszek. Tutaj mamy Jump Force Deluxe Edition, czyli e, jest to jakaś bijatyka chyba z uniwersum One Piece, ja, a nie, One Piece, tu jakieś Naruto, e, jakiś Son Goku z Dragon Balla, więc mamy taki mix od Bandai. Następnie mamy grę Ring Fit Adventure. Um, tak, jeżeli chodzi o, o tą grę, bardzo, chyba jedna jest, kurczę, na O L X-ie kosztuje dwieście złotych, nie wiem realnie ile. Widziałem nawet, że w Ceksie to się w ogóle wyprzedało. E, załóżmy, że to jest warte sto trzydzieści złotych. Następnie mamy e, Nintendo Switch Sports, które mógłbym sobie zostawić, bo nie mam, jest to dosyć fajna gra. E, no ale sprzedałem to za sto trzydzieści złotych już. E, poczekaj, czekaj, czyli następnie mamy Ring Fit. Do Ring Fitu jest oczywiście e, obręcz.
Są jakieś tam ćwiczenia, fitnessy, ale nie zagłębiałem się w ten temat. Raczej to na pewno będzie na handel, bo mi jest to niepotrzebne. Z gier jeszcze powinien być Minecraft, moja ulubiona gierka. O. Dobra, więc tutaj mamy doka. Przesunę to sobie na bok. Nożyczki się gdzieś zapodziały. Zęby w ruch. No jak możecie zobaczyć, stan no naprawdę super. Tak, no w ogóle nie porysowany, więc jak najbardziej ok. Bardzo fajna, fajna edycja limitowana Monster Hunter Rise. Ja mam na razie z edycji limitowanych Switcha tylko Fortnite'a, chyba najmniej ciekawą wersję, jeżeli chodzi o kolorystykę. No jeszcze jedną gierkę znalazłem, a niestety bez case'a. Jest to Minecraft. A sprzedam chyba, zostawię sobie pudełko, sprzedam sam cartridge. Wydaje mi się, że sześćdziesiąt złotych za to wezmę, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, więc jest ok. No już szukamy samej konsoli. O, jest konsola. Zobaczymy, w jakim stanie. Widziałem, że mogłaby być lepszym, tak? A, chyba koleś używał bardziej w trybie handheld, patrząc po, po tym, tym, ale, ale nie jest najgorzej. A tutaj i tak zamierzałem, tutaj jakby delikatnie takie ślady użytkowania na tym e, analogu, no ale patrząc po, po obudowie, no to jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Zobaczmy sobie, czy jest jakaś gra, może nie ma. No i to, co byłem ciekawy, co nie było w opisie. Nie ma karty pamięci niestety. Trudno, nie było to jakby uwzględnione, więc nie mam do tego żalu. Zobaczmy, czy się uruchamia. Uruchamia się, więc jest, jest ok. Jakieś tam drobne rysy posiada. Nie wiem, czy będzie to widoczne. Może drobne, może nie drobne. W każdym razie można wymienić nie ekran, a tylko ten digitizer, to się chyba nazywa tak. No i tu już mamy sam ten proces instalacji.
Sobie pominę. No kurczę, super. Zobaczmy, czy Joy-Cony nie wypadają. Wypadają, więc e, ja mam w każdym e, swoim urządzeniu tutaj, znaczy w każdym Joy-Conie prawie wymieniłem te, e, te tutaj te małe, nie nazwę tego pinami, tylko te takie haczyki na, na metalowe, e, więc jakby to nam kompletnie niweluje ten problem, więc myślę, że z czasem też sobie wymienię po prostu na metalowe, bo te jakby samoistnie są w stanie wypaść. E, tutaj mamy w zestawie jeszcze dwie te e, nakładki na Joy-Cony, to też mi się przyda, to są już licencjonowane. E, przyda mi się to, no i po sprzedaży tych gier, jak sobie obliczyłem, sama konsola e, wyjdzie mnie stówkę, z, konsola plus akcesoria, mógłbym jeszcze pojanuszować, sprzedać powiedzmy e, to za, nie wiem, trzydzieści złotych, to za dwadzieścia złotych, kabel H D M I też za dwie dychy by poszedł. Eee, mógłbym przyjanuszować i sprzedać ładowarkę albo doka i mieć tak naprawdę samą konsolę. Myślę, że wiecie co, jakbym sprzedał doka, no to już bym miał tak naprawdę całość za darmo, no ale jednak nie chcę tego rozkompletowywać, e, więc mam cały ładny komplecik za stówkę, więc wydaje mi się, że no zajebiście. E, napiszcie mi, e, co myślicie o tej cenie, ale e, mam nadzieję, że, znaczy podejrzewam, że, że odpowiedź będzie jednoznaczna. No tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, no i trzymajcie się do następnego.